Siemanko, witam Was w kolejnym dniu klapeczkowych place'ów. Mamy dzień dziewiąty. Aktualnie dobiliśmy sobie wszystkie wampiry, także wpadło siedemdziesiąt pięć punktów. E, mamy niecałe trzysta. Generalnie pierwszym chyba charmem, jaki będę odblokowywał, będzie Zap, także jeszcze trochę e, do odblokowania. Wbiliśmy dzisiaj trzy levele, także już troszkę tylko zostało do używania U M P-ków, także będzie mały game changer, bo jakby ta mana na tych G M P-kach to jest po prostu tragedia, zwłaszcza patrząc po ilości kapa, ile można po prostu tego dźwignąć. Postanowiliśmy później pójść na wyrmy, jeszcze zastanawialiśmy się nad kultami Karlin, ale to już była końcóweczka, ponieważ, e, Knight musiał spadać, to dobiliśmy tam tylko, e, dwieście coś wyrm. Ja już stówkę miałem wbitą, także trzydzieści dwa procent progresu na czarmy, e, wyrmy jest, jest wbite. Być może przejdziemy się po prostu na drefie, żeby tak po trzy mopki nie bić, bo jest to dość wkurzające, chociaż exp tak jest większy niż na wampirach, także tutaj duży plus. Dzisiaj najprawdopodobniej strumyka nie będzie. To znaczy się będzie, ale raczej nie z tibijki, bo się nie gra, nie zgram z Ekiem, a mam jeszcze, jestem umówiony po prostu na inną gierkę, także z Chained Together być może będzie jeszcze streamek dzisiaj, ale to raczej późniejszym wieczorem. No i to tyle, jeżeli chodzi o dzień dziewiąty. Raczej nic ciekawego, po prostu dobita bestiara na wampiry, podsumowując, wbite trzy levele, e, zarobek no raczej średni, bo ni-, nic ciekawego nam nie poleciało. Tyrna też nie spotkaliśmy na wyrmach, także to tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku lub na streamach. Dzięki, trzymajcie się, yo!